Witam ponownie. Przepraszam za przerwę, niestety niezależną ode mnie. Domofon niestety przeszkodził mi psy w nagrywaniu. Także po tej chwili wracamy do naszego wykresu. S and P pięćset, o tym mówiliśmy, tak? Mówiłem o całej strukturze trading range'u i tutaj chciałbym zwrócić uwagę po pierwsze na ostatni okres, żebyśmy się przyjrzeli temu, co się dzieje bliżej. Ten bar. Ewidentnie bar wybijający nas z, z tego trading range'u, pokonujący creek, wolumen świąteczny, ten wolumen spadający w świętach, ja już w tej chwili nie będę w to wnikał, ale to jest oddzielna sprawa do omówienia. W każdym razie stop lossy z pewnością są pod tym barem, czyli poziom cztery tysiące siedemset trzynaście jest to poziom potencjalnych stop lossów, ale traktowałbym to jako drugi obszar stop lossów. Jako pierwszy obraz, obszar stop lossów traktowałbym poziom cztery tysiące siedemset czterdzieści siedem. Jest to poziom tego ostatniego bara wzrostowego na wzrastającym wolumenie. To jest przedwczoraj, to jest wczorajszy bar, to jest przedwczorajszy bar, tak. Czyli jego dołek cztery tysiące siedemset czterdzieści siedem, tu się pojawił zdecydowany popyt i też położenie w tej chwili rynku względem tego ba-, bara pokazuje na zdecydowaną siłę S and P względem Nasdaqa. Jesteśmy w obszarze blisko obszaru wykupienia tutaj. Na co warto zwrócić uwagę, to jeszcze tutaj na te upthrusty, wszystkie pod-, sporo podażowych barów, one są tutaj oznaczane, ale do tych barów podażowych i do generalnie podażowej sytuacji na rynku powrócimy bardziej przy Nasdaqu. Jeszcze tylko krótkie spojrzenie na wykres tygodniowy S and P, żebyśmy sobie uświadomili, że jeżeli nawet tutaj w tej chwili coś się zadzieje złego, mamy dystrybucję, to, to na tym etapie, czego możemy oczekiwać, to jest cofnięcie w tej strukturze wzrostowej od dołka covidowego i tutaj mamy gdzieś te nasze potencjalne korekty jeden do jednego, dające, e, pewne poziomy, e, poziomy do spadku z Claytonowska, czyli ta struktura na razie nie jest zachwiana, także musimy myśleć przez pryzmat cały czas tej struktury. Ale teraz przejdźmy szybciutko jeszcze do Nasdaqa, bo na Nasdaqu ta sytuacja wygląda dużo, y, gorzej. Na Nasdaqu przede wszystkim <clears throat> Ten trading range, może jak popatrzymy sobie na całą strukturę trading range'u i względem schematów Wyckoffa, no to też patrząc na tę strukturę wzrostową, możemy tutaj opisać e, jako buying climax. Wiem, tutaj pewne, do pewnych rzeczy można się przyczepić, ale nie, nie będę na razie tego dokładnie rozpisywał. Mówię, to jest to potencjalne takie rozpisanie. Automatyczna reakcja. S T. Dalej mamy znowuż S T. Dobrze. I widać, że po tym S T mamy zejście z przebiciem dołka i tutaj mamy spring. Widać, że to jest test bar, mamy spring, ale jest to, należy to, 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 to złamanie price action, niższy dołek, jako taki e, sygnał słabości traktować, czyli jest to sygnał słabości z punktu widzenia price action. Proszę zwrócić uwagę, że wszystko się znajduje dokładnie na wsparciu, czyli na poprzednio wybitym e, creek. E, I teraz to, co się dzieje teraz, w tej chwili po podejściu pod szczyty nie mamy wybicia nowego szczytu. Nie ma szczytu, czyli rynek wykazuje pewną słabość, nie wybija swego szczytu, to co robi S and P, to co robi Dow Jones. I co kluczowe, jak sobie popatrzymy tutaj na bary podażowe, to jest nasz bar podażowy po zrobieniu now-, ostatnio duże, dużego szczytu. Smartinwestor y, pomaga nam go y, zidentyfikować, co to jest. Pułapka podaży. Pułapka podaży, możemy sobie przeczytać, co to jest. Manewr Smart Money w celach zbliżony do upthrustu, ale widzimy, w którym on miejscu jest. Widać, że potem nam się pojawia dość istotna podaż. Widzimy, że mamy potencjalny spring i to jest uderzenie podaży. Chciałbym, żebyśmy, on jest niepotwierdzony sygnał. Mamy uderzenie podaży. Proszę zwrócić uwagę na wolumen w tym miejscu. Czyli mamy szczyt, dołek, niższy szczyt, niższy dołek. Potem mamy zejście niżej do wsparcia. I teraz mamy podobną sytuację, gdzie mamy upthrust. Tu mamy upthrust, niższy szczyt niż ten szczyt. Potencjalny mamy po chwili, mamy potencjał na dużym wolumenie. Widzimy, że ten wolumen tutaj skacze, czyli pojawia nam się podaż. Ewidentnie pojawia nam się podaż w strefie tej podaży poprzedniej. Po czym mamy <clears throat> dołek i mamy niższy szczyt. Kolejny upthrust na małym wolumenie, zejście, testowanie tego upthrustu. I teraz proszę zwrócić uwagę na to miejsce, na ten bar.
Może żeby kreska, o, ten poprzedni, poprzedzający ten bar, o jeden wcześniej. Tu wolumen wyraźnie narasta, czyli ta sama sytuacja na S and P. Tu się pojawia popyt i tu to, co się stało wczoraj, bardzo groźna sytuacja, pojawia się ewidentnie podaż pochłaniająca ten popyt, przebijająca e, tę podaż. To może być upthrust po dystrybucji. Znowuż podobna sytuacja, czyli ewidentnie tutaj sekwencję mamy prospadkową, narastający wolumen, dzieje się coś niedobrego na Nasdaqu, Nasdaq jest znacznie, e, znacznie słabszy. Jeżeli znowuż wrzucimy sobie do struktury wykresu, do struktury tego, co się dzieje <clears throat> na, na Nasdaqu, no to widzimy, że od dołka covidowego korekty mieliśmy tysiąc osiemset, tysiąc prawie siedemset, tysiąc trzysta, czyli mamy skracanie korekt, Nasdaq był silny. No i teraz jak popatrzymy sobie na te korekty jeden do jednego, tutaj będziemy mieli korektę, yy, korektę tysiąc siedemset w tym obszarze. Tutaj będzie, a to jest Claytonowska, czyli tu będziemy mieli tę większą korektę tysiąc osiemset, czyli jest ten obszar i jak najbardziej możliwy jest spadek, w, spadek na tym etapie w konwencji korekty. Korekty, nie jakiejś wielkiej bessy. Na tym etapie. Nic się nie stanie dla tej, dla tej struktury. Dopiero później, względem tego, co się będzie działo, będziemy mogli mówić o tym, co dalej. Na razie widać słabość na dniach, no i możliwość większej korekty w tej strukturze. Dziękuję bardzo.